Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, a wam, bracia i siostry, pokój Boży. Myślę, że jako Kościół, jako społeczność wspominałem często i wspominam, jesteśmy jak te naczynia połączone, że odczuwamy, zresztą Słowo Boże mówi, że jesteśmy jednym ciałem, że jeżeli choruje jeden członek, cierpią z nim całe, całe ciało. Myślę, że jeżeli my żyjemy w taki, a nie w inny sposób, gdzieś oddalamy się od oblicza Bożego, nie chcemy chodzić drogami Bożymi, to nie zostaje to obojętne, gdy zgromadzamy się jako zbór, ale wszyscy odczuwamy, że czegoś brakuje, że nie ma tej pełni w naszym życiu, jako z tej społeczności, gdzie zgromadzamy się przed Bożym obliczem. Chciałem czytać Boże Słowo z Psalm dziewiętnasty. Chciałem przeczytać i troszeczkę powiedzieć o swoich przeżyciach ostatnio. Przewodnik chóru, przewodnikowi chóru Psalm Dawidowy. Niebiosa opowiadają chwałę Boga, a firmament głosi dzieło rąk Jego. Dzień dniowi przekazuje wieść, a noc nocy podaje wiadomość. Nie jest to mowa, nie są to słowa, nie słychać ich głosu, a jednak po całej ziemi rozbrzmiewa ich dźwięk. Od krańców świata do, do krańców świata dochodzi ich słowa. Tam na nikt słońcu postawił namiot, a ono jak oblubieniec wychodzi ze swej komnaty. Raduje się jak bohater, biegnąc swą drogą. Z jednego krańca niebios wychodzi i biegnie do drugiego krańca i nic nie ukryje się przed jego żarem. Zakon Pana jest doskonały, pokrzepia duszę. Świadectwo Pana jest wierne, uczy prostaczka mądrości. Rozkazy Pana są słuszne, rozweselają serce. Przykazanie Pana jest jasne, oświeca oczy. Bojaźń Pana jest czysta, ostoi się na zawsze. Wyroki Pana są prawdziwe, a, zara- prawdziwe, a zarazem sprawiedliwe. Są bardziej pożądane niż złoto, nawet najszczersze, i słodsze niż miód, nawet najwyborniejszy. Również Twój sługa oświecił się nimi. Wielka jest nagroda dla tych, którzy ich strzegą. Uchybienia, któż znać je może? Ukryte błędy odpuść mi. Także od zuchwałych uszczę sługę swego, aby nie panowali nade mną. Wtedy będę doskonały i wolny od wszelkiego grzechu. I niech znajdą upodobanie słowa ust moich i myśli serca mego u Ciebie, Panie, opoko moja i odkupicielu mój. Wspaniałe Boże Słowo. Myślę, że Dawid, pisząc ten psalm, widział to wspaniałe to Boże stworzenie. Widział to wszystko, co Bóg uczynił. Widział po prostu, że ta chwała Boża dzień po dniu się objawia, że ta chwała, tą chwałę Bożą my widzimy. Widzimy ten wspaniały śpiew, gdy ptaków czy inne, inne odgłosy przyrody, ten zapach, to, przy, to przyjemne to wszystko, co Bóg stworzył. I to wszystko mówi o chwale Bożej. To wszystko objawia, w tym się wszystkim objawia chwała Boża, bo jest to napisane, że nie są to słowa, Że nie jest to mowa, a jednak dźwięk przez dnia na dzień się rozlega i obwieszcza chwałę Bożą. To Boże stworzenie, które Bóg stworzył, które my możemy też oglądać i możemy się tym cieszyć, to wszystko jest dla chwały Bożej. Myślę, tym bardziej my, jako chrześcijanie, jako dzieci Boże, powinniśmy jeszcze bardziej przy, w naszym życiu, aby płynęła z naszego życia chwała, aby płynęła z naszego życia chwała dla Wszechmogącego Boga, dla naszego Ojca, który nas odkupił w Jezusie Chrystusie, usynowił nas, dał nam prawo przystępu do siebie poprzez Jezusa Chrystusa do tronu łaski, bez strachu, bez bojaźni, bez takiego tego, że możemy tak śmiało przychodzić do Niego i brać łaskę za łaską, bo tak zapisane jest w pierwszym rozdziale Ewangelii Jana. Mówi też i o słońcu, mówi też i tego, ale właśnie co dalej? Mówi, mi się wydaje, na tym chciałem się dzisiaj skupić. Zakon Pana jest doskonały. Czytamy Boże Słowo. Myślę, gdy czy im bardziej czytamy Boże Słowo, im bardziej się wgłębiamy to Boże Słowo, tym widzimy Jego doskonałość, widzimy Jego wszechstronność, widzimy, że jakże wspaniałe Słowo. Często apostoł Paweł pisząc mówi, że wszystko mi wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Że jesteśmy ludźmi wolnymi w Jezusie Chrystusie, bo faktycznie ci, którzy są w Jezusie Chrystusie, których Chrystus Pan wyswobodził prawdziwie, mogą być wolnymi. I możemy wszystko, ale Bóg dał swój, swoje słowo, abyśmy szli według Bożych przykazań, bo On wie, że to jest najlepsza droga, którą chrześcijanin, każdy człowiek może pójść. W księdze proroka Izajasza jest zapisane o tym, że jest to droga bita, na której głupiec na niej nie zbłądzi. Mało tego, nie ma na niej dzikiego zwierza. Nie ma na niej dzikiego zwierza. Słowo Boże, Piotr pisze o tym, że on chodzi jako lew ryczący. On nie ma go na tej drodze, ale on chodzi wokoło, abyśmy zeszli tylko z tej drogi, bo on wie, jak zejdziemy z drogi Bożego przykazań, Bożych przykazań, zejdziemy z drogi tego Bożego prawa, on wie, że w ten czas jesteśmy w Jego mocy, ale na tej drodze nie jesteśmy w Jego mocy i on nie ma e, nic do nas i nie ma, i on tam nawet na tą drogę nie wchodzi. Zresztą w Psalmie sto dziewiętnastym Dawid pisze o tym, że biegnę drogą przykazań Twoich. To jest ta droga, właściwa ta droga. I mówi, że jest, on jest doskonały, że zakon i pokrzepia duszę, czyli naszego wewnętrznego człowieka pokrzepia, gdy trwamy. Często ktoś powiedział kiedyś taką historię, ja już nie taką puentę tej historii, mówi, kogo karmisz w swoim życiu, ten jest zwycięzcą, ten wygrywa. Jeżeli karmisz starego człowieka, starą naturę, to ona będzie zwycięzcą w twoim życiu. Jeżeli karmisz tego duchowego człowieka Bożym Słowem, to on będzie zwycięzcą w twoim życiu. Nie ma innej opcji, że żyjesz sobie tak, jak chcesz. Raz w tygodniu przyjdziesz, posłuchasz Boże Słowo i będziesz oczekiwał, że będziesz zwycięzcą. Myślę, że to nie na tym polega, ale to polega właśnie na tym, że dzień po dniu czytamy Boże Słowo, dzień po dniu napełniamy się, bo tu jest ta, to słowo zapisane, ta Boża obietnica, że ono pokrzepia duszę. Świadectwo Pan, Pana jest wierne i uczy prostaczka mądrości. Kiedyś myślałem jako młody chrześcijanin, że to wszystkie świadectwa, które przeżyliśmy my, które słyszymy, ale świadectwo pańskie to jest to, które jest zapisane w Słowie Bożym, nie inne. Bo w Słowie Bożym jest zapisane dokładne świadectwo. I opowiem wam taką smutną historię, nie będę podawał nazwisk. Ostatnio, może tak Bóg dał, pokierował odnośnie świadectwa pewnego chrześcijanina. Ono jest znane, na pewno słyszeliście je. I pewien on się powołał na pewnego pastora i ten pastor wyjaśnia, mówi, że to było nieprawdą, że wiele rzeczy, które ten brat powiedział, w ogóle nie miały miejsca i w ogóle były nieprawdą. Czyli to jest świadectwo ludzkie. My często, gdy mówimy świadectwo, często do różnych tam innych rzeczy dodajemy lub nie. Ale świadectwo pańskie. Ja tak sobie później pomyślałem, mówię, jeżeli ten brat mówi takie rzeczy, mówię, to gdzie, to jak co, życie chrześcijańskie wygląda? I Bóg mówi tak, ale jest Boże Słowo, to jest podstawą. Tu Biblia, to jest najważniejsze. I tym się karmić, nie karmić się. Chwała Bogu, są dobre świadectwa. Słuchajmy świadectw, aby nasza wiara wzrastała. Chociaż Słowo Boże mówi, że wiara jest ze słuchania, ale słuchanie jest przez Słowo Chrystusowe. Nie przez inne słowo, ale przez Słowo Boże jest, wzrasta nasza wiara, gdy ono jest ożywiane. To Słowo w naszym życiu przez Ducha Świętego i Duch Święty prowadzi nas tą drogą, aby nasza wiara wzrastała. Ale to świadectwo pańskie jest właśnie doskonałe. Ono mówi o tym na przykład, dajmy przykład Dawida. Mówi nie tylko o tym, że znalazłem męża według serca swego, który całkowicie wypełni wolę moją, ale też pokazuje, że raz upadł, drugi raz upadł, pokazuje, że miał wiele problemów w swoim życiu, pokazuje, jak to jest i czy popatrzymy na inne świadectwa w Biblii, widzimy, że ci mężowie różnie, czy Jakub, czy inni chcieli pomóc Bogu. Bóg powiedział, że młodszy, starszy będzie służył młodszemu, więc rodzi, mama i, i ten, Rachela i chciała, i ten, Rebeka raczej chciała pomóc, pomóc, aby to się wypełniło, i, a wiemy o tym, że Bóg miał swój plan. I troszeczkę inaczej to wyszło, później problemy były. Ale właśnie to jest to świadectwo Boże, które wynika ze Słowa Bożego i ono jest wierne, czyli prawdziwe, czyli ono jest pewne, godne wiary.
I dalej Słowo Boże mówi o tym, że uczy nas mądrości, że czytając te świadectwa, czytając Boże Słowo, czytając życie, o życiu Abrahama, czytając o życiu innych mężów Bożych, o których Słowo Boże mówi, czy Daniela, czy innych, czy apostołów, czy Chrystusa Pana przede wszystkim, czytając, możemy brać mądrość do swojego życia, możemy wiedzieć, jak postępować. Ale gdy nie ma tego Słowa w naszym życiu, gdy przychodzą różne sytuacje do naszego życia, nie wiemy, jak postęp, postąpić, bo Duch Święty nie ma co ożywić w naszym życiu, bo te, ten skarbiec, o którym Pan Jezus mówi, jest pusty w naszym życiu. Nie ma tego słowa w naszym życiu, ale gdy ono będzie, to słowo, to nie wiem, w jakiejś byś sytuacji stanął, gdy będziesz chodził Bożymi drogami, Bóg, Duch Boży zawsze ożywi ci to słowo odpowiednie na daną chwilę, na dany moment, abyś wiedział, jak postąpić, chociaż zawsze mamy wolną wolę i mamy wybór. Możemy postąpić tak, jak mówi Boże Słowo, lub też jak uważamy za słuszne, może często niezgodne ze Słowem Bożym, ale właśnie gdy to jest. I dalej mówi o rozkazach Pana, że są słuszne i rozweselają serca. Przykazania Pana jest jasne i oświeca oczy. Często chrześcijanie sobie komplikują życie. Często yy, szukają jakiegoś drugiego dna. Jeżeli przykazanie mówi konkretnie to i to, to nie trzeba szukać tam czegoś innego, że mówi co innego. Ale jeżeli mówi nie kradnij, no to nie kradnij, proste. A nie, że a to może chodzi o taką kradzież grubszą, a, a może już tu oszustwo nie wchodzi w to grę, czy jakieś tam y, y, poświadczenie nieprawdy, to może już jest coś innego, może tego, ale Słowo Boże mówi konkretnie, jedno i wszystko. Czyli każde, y, że każde Słowo Boże jest dobre, że są spra tego, że potrzebne do naszego życia, abyśmy rozumieli, że one są proste i łatwe do życia, bo gdy czytamy w liście Jana, Jan pisze w pierwszym liście, mówi, że przykazania Jego nie są uciążliwe. Często, gdy słyszymy o Bożych przykazaniach, niektórzy mówią, ale to zakon. To zakon, to Stary Testament mówi przykazania. Ale przecież Słowo Boże mówi, że zakon mój wypiszę na ich sercach. Na ich sercach wypiszę i on będzie wypisany. Czyli ten zakon Boży, Boże przykazania leżą w naszym charakterze. Leżą w naszym charakterze, aby po prostu żyć według tego. I to jest nasz charakter jako dzieci Bożych, Boże Słowo, Boże przykazania. Dlatego niech Bogu będzie za to chwała, że możemy po prostu trwać w Bożym Słowie i dzisiaj jesteśmy w tacy uprzywilejowani.
Że mamy Boże Słowo. Nie jedna Biblia w naszym domu leży. I że możemy korzystać. Wiemy, że to Boże Słowo jest niezmienne. Gdy był dany zakon, to prawie ponad prawie trzy tysiące sześćset lat temu. Nowy Testament, liczmy no osiemset, tysiąc osiemset, tysiąc siedemset, tysiąc sześćset lat gdzieś, tysiąc sześćset z drobnymi lat został po prostu ten kanon ustanowiony przez ojców Kościoła, że tak ma brzmieć i on jest niezmienny. I Bóg czuwa nad tym, że ten, to Słowo Boże jest niezmienne. Mogą być różne pomyłki w tłumaczeniu, często tak jest, ale gdy mamy różne tłumaczenia, możemy zobaczyć, dojrzeć sedno Bożego Słowa. Możemy dojrzeć sedno Bożego Słowa. Dlatego zachęcam was, abyśmy czytali Boże Słowo, abyśmy pragnęli w nie wnikać, bo gdy będziemy znali, nie zostaniemy oszukani. Nikt nas nie oszuka, jeżeli będziemy znali Boże Słowo i będziemy pragnęli żyć Bożym Słowem dzień po dniu. Jak czytać Boże Słowo? Myślę, to nie znaczy, często młodzieży mówię, że to nie znaczy czytać na hektary, czyli jak najwięcej dzień po dniu przeczytać, ale to znaczy, żeby usiąść, poprosić Ducha Świętego, bo Słowo Boże mówi, że to pomazanie, które jest w was, ono was wszystkiego nauczy, aby poprosić Ducha Świętego, aby On ożywiał to Słowo, aby On objaśniał, aby On nauczał nas z tego Słowa i On to będzie czynił, bo każdy uczeń, który chce, będzie, Duch Święty będzie go uczył, będzie mu pokazywał Słowo, będzie mu ożywiał to Słowo i ono będzie wnikać w twoje wnętrze. Ono będzie przemieniać mnie, ono przemienia ciebie, bo tak Słowo Boże mówi, że na początku Bożego działania w naszym życiu, na początku stworzenia świata, na początku naszego działania w naszym życiu jest Słowo Boże. Bo i zresztą Pan Jezus jest żywym Bożym Słowem, bo jest napisane w Ewangelii Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. I tak samo, gdy Bóg posyła swoje Słowo do naszego życia, jak wczoraj młodzieży usługiwałem z pięćdziesiątego siódmego, pięćdziesiątego chyba piątego rozdziału Księgi Proroka Izajasza, że to jest z Bożym Słowem jest tak, które wychodzi z Jego ust, że nie powraca do Niego, póki pomyślnie nie wykona dzieła, z którym je posłał. Oczekuj Bożego Słowa, pragnij Bożego Słowa do swojego życia, szukaj Bożego Słowa. Często y, wspomniałem też y, pewnego brata, gdy byliśmy u siostry Lili, bo chciał się wiedzieć, chciał, ja kiedyś opowiadałem o Bożej mądrości, y, chciał wiedzieć, dlaczego jest sytuacja w rodzinie taka, a Bóg odesłał go do Jego Słowa, do swojego Słowa. Mówi, tam szukaj odpowiedzi. Tam szukaj. I często my byśmy też chcieli tak na skróty, ale Bóg mówi, tu znajdziesz odpowiedź na wiele pytań swojego, swojego życia. Tylko zacznij szukać, zacznij szukać, zacznij pragnij chcieć mieć społeczność ze mną poprzez Słowo Boże. I gdy będziemy chcieli mieć tą społeczność poprzez Boże Słowo, Bóg będzie zmieniał.
Bóg będzie nam pokazywał, będzie objawiał swoją wolę, będzie przemieniał nasze życie i będzie budował naszą wiarę, abyśmy mogli być użyteczni dla Niego. Dlatego Słowo Boże, gdy czytamy, zawsze nas zachęca, abyśmy wracali do Niego, aby to było podstawą naszego życia, nie inne rzeczy, bo spotkałem ludzi pewnych, którzy mają, powiem, takie pliki spisanych proroctw, czy może więcej z całego życia, ale ich życie nie świadczy w ogóle o tym, że żyją po chrześcijańsku. Nie świadczy, bo gdzieś zapomnieli Bożego Słowa. Gdzieś Boże Słowo zostawili, a wzięli sobie inne rzeczy. Wzięli sobie inne. Słowo Boże mówi w księdze yy, proroka Jeremiasza, dwa fragmenty. Jeden mówi o tym, że Bóg czuwa nad tym Słowem, aby je wypełnić. Pierwszy rozdział mówi, Jeremiaszu, co widzisz? A on mówi, widzę gałązkę drzewa migdałowego. Dobrze widzisz, bo czuwam nad swoim słowem, aby je wypełnić. Nad tym słowem Bóg czuwa, aby ono było wypełnione w twoim i moim życiu. A dalej jest napisane, że mój lud popełnił dwojakie zło. Mnie źródło żywych wód zostawili, a wykopali sobie cysterny dziurawe, które wody y, zatrzymać nie mogą. Rozumiecie? Abyśmy nie opierali się na innych rzeczach, ale abyśmy się opierali na Bożym Słowie. Bo ktoś kiedyś powiedział taką rzecz. Zresztą w księdze, w liście apostoł Paweł pisze o tym, że byśmy doświadczali proroctw. W jaki sposób doświadczysz proroctwo? Poprzez Słowo Boże, nie w inny sposób. Doświadczysz proroctwo, czy ono się wypełnia w twoim życiu, ale poprzez Słowo Boże. Inaczej tego nie doświadczysz, nie sprawdzisz tego, jak to jest. A później, zobaczcie, znacie historię chociażby tu tych terenów. Ile podziałów, ile różnych nieporozumień było poprzez fałszywe proroctwa, poprzez fałszywe rzeczy. Bo ludzie nie opierali się na tym, że jak Słowo Boże mówi, jak dobrze i miło, gdy bracia w zgodzie żyją, tylko się opierali na czymś innym. Zaprzeczeniem Bożego Słowa było, wręcz odwrotnie. I stały się takie, a nie inne rzeczy. I dzieją się takie, a nie inne rzeczy. Dlatego, że po prostu ludzie się opierają. Ktoś kiedyś powiedział odnośnie pewnych nauk, to już nie mówię o proroctwie, ale o pewnych naukach. Diabeł jest tak przebiegły, że on mówi tak, dziewięćdziesiąt procent powie Bożego Słowa, a dziesięć procent swojego dorzuci. I już wystarczy. I już wystarczy. Abyśmy czuwali. Dlatego jakże ważną rzeczą w życiu naszym jest znać Boże Słowo i polegać na Bożym Słowie. I aby ono żyło w nas. Nie tylko, że mamy zapisane i ono gdzieś tam jest na półce, ładnie oprawione może, ale żeby ono żyło w nas. To jest bardzo ważne. I gdy ono będzie żyło w nas, wówczas nie damy się tak łatwo zwieść, nie damy tak łatwo się sprowadzić z Bożych dróg. Bo o co chodzi? Chodzi o to, aby dojść do końca, aby osiągnąć cel wiary, o którym Boże Słowo mówi, zbawienie naszej duszy, abyśmy, gdy dobiegniemy do końca, nie byli rozczarowani, ale aby to Boże Słowo żyło w nas. Dlatego jeżeli myślę, że gdy staniemy do modlitwy, podziękujemy Mu, naszemu Bogu Wszechmogącemu, za Jego Słowo, że ono jest niezmienne, że dziś mamy tą możliwość czytania tego Słowa, że jest w naszym języku przetłumaczone, że ono jest dostępne, że nikt nas nie prześladuje za Boże Słowo. Będziemy Mu za to bardzo wdzięczni. Ale też, jeżeli gdzieś zaniedbałeś czytanie Bożego Słowa, jeżeli zostawiasz Boże Słowo, bo masz wiele innych rzeczy, tak się wydaje, ważniejszych w twoim życiu, nie ma ważniejszej rzeczy jak zbawienie duszy. Nie ma ważniejszej rzeczy jak trwanie w społeczności z Wszechmogącym Bogiem. Nie ma ważniejszej rzeczy, choć nam się często wydaje, że są ważniejsze rzeczy, bo to, czy tamto, czy tamto, ale przecież wszystko i tak w naszym życiu zależy od Niego, od Jego błogosławieństwa, od Jego łaski. Bo jeżeli On otworzy, to któż zamknie? Jeżeli On zamknie, to któż może otworzyć? Dlatego pokładajmy nadzieję w Jezusie Chrystusie i czytajmy Boże Słowo, napełniajmy się. Jeżeli nie czyniłeś tego, przeproś Pana i powiedz: Panie, ucz mnie Twojego Słowa, pragnę czytać Twoje Słowo, pragnę, aby to Słowo było żywe w moim życiu, bo wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Zachęcam was do tego, zachęcam siebie, abym jeszcze, abyśmy jeszcze więcej. Wiecie o tym, że nie czytam książek, już tak na koniec, nawet chrześcijańskich, bo staram się czytać Boże Słowo i wierzę w to, że to jest dobre, ale pamiętam na początku drogi brat Kulinicz nam powiedział taką rzecz. Im woda dalej od źródła, tym jest brudniejsza. I ja już mówię, to mówię to, co jak ja rozumiem. A to jest Słowo Boże. Żywe, skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz, miecz obosieczny, jest w stanie przeniknąć do rozgraniczenia ducha, duszy, stawu i szpiku kostnego, osądzić myśli i nasze zamiary. To jest Boże Słowo. Rozumiecie? I tu Bóg nas kieruje do tego Słowa. Czytaj dzień po dniu, a zobaczysz żywego Boga, zobaczysz żywego Jezusa w twoim życiu, zobaczysz Boga pełnego mocy, pełnego chwały w swoim życiu. Tylko szukaj. Też powiem takie przeżycie, miałem pewne przeżycie w pewnym momencie i mówię: Boże, faktycznie ja Ciebie nie znam.
Mam jakieś tam wyobrażenie, ale Ciebie nie znam. Czyli trzeba poświęcić więcej czasu, aby Ciebie poznać. Aby Ciebie poznać, bo tu jest objawiony. On tu się objawił poprzez swoje słowo i tu możemy Go poznać. Aby gdy staniemy przed różnymi sytuacjami w naszym życiu, abyśmy wiedzieli, ojcowie, znacie tego, który jest od początku. Znacie tego, który jest od początku. Życzę sobie, życzę wam, bracia i siostry, abyśmy mieli to pragnienie czytania Bożego Słowa, abyśmy mieli to pragnienie poznawania Boga chwał. W księdze proroka Ozeasza jest napisane, a że On się da znaleźć, jest to pewne, jeżeli Go będziemy szukać. Szukajmy Bożej, Bożego Boga, szukajmy poprzez Jego Słowo, szukajmy w modlitwie, szukajmy dzień po dniu, a na pewno da nam się znaleźć i będziemy przeżywać wspaniałe rzeczy. On się objawi, On powie, oto jestem yy, i poprowadzi ciebie i objawi ci rzeczy może, o których nawet nie myślałeś, o których nawet nie wiedziałeś i będzie cię błogosławił. Tak jak wczoraj też mówiłem młodzieży o tym, jest taka wspaniała obietnica w szóstym wersecie jedenastego rozdziału listu do Hebrajczyków, że bez wiary nie można podobać się Bogu, ale kto przystępuje do Niego, musi wierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. I nagradza tych, którzy Go szukają. Jeżeli będziesz szukał Bożego Słowa, Bóg ma dla ciebie nagrodę. Nie tam w wieczności może, ale tu na ziemi chce ci dać, bo jest napisane w liście do Efezjan napisane, że daje ponadto, o co Go prosimy, nawet o czym myślimy. Tak jest wspaniały Bóg, ale On chce, abyś ty i ja szukał Jego oblicza. On chce, abyś ty i ja czytał Boże Słowo, abyśmy tam szukali, chcieli Go poznać, a On da się znaleźć i mało tego, przyniesie wspaniałe rzeczy do twojego życia.